Hej, hi, hello, witajcie moi kochani na kanale Rapture is coming, pochwycenie jest blisko. Dzisiaj Wam chcę powiedzieć taką fajną rzecz, taką naprawdę cudowną rzecz, jak mieć pokój w tych czasach e, i jak, i że warto po prostu karmić się Bożym Słowem. Słuchajcie, jak wiecie, matki mają trochę inaczej niż faceci, ale to nie jest wymówka, ponieważ e, kiedy ja urodziłam dziecko, no to wiadomo, zmęczona, to trzeba wstać, trzeba zrobić to, praca, jakieś tam rzeczy dodatkowo. No i człowiek sobie bagatelizuje i nie mówcie mi, że tego nie mieliście albo nie macie, bo to też praktycznie każdy człowiek tak ma, że nie zawsze sobie czyta z, z rana powiedzmy Pismo Święte, nie zawsze ma na to ochotę albo chęci, albo w ogóle po prostu. No i przez jakiś okres czasu nie czytałam tego Pisma Świętego rano. Przyznaję się do błędu, ja się do błędu przyznaję. Ale to oczywiście wiadomo, moja sprawa, tak? Bo wiadomo, każdy ma tam swoje, więc każdy tam niech sobie sam pilnuje siebie, nie oceniając oczywiście innych. Ja tylko to mówię jakby z punktu widzenia mojego, co się wydarzyło w tamtym tygodniu. I normalnie Wam powiem, mówi się tak, nie ma czasu na Biblię z rana, ale na telefon się ma. Czyli pięć minut nie potrafisz poświęcić na przeczytanie jakiegoś rozdziału ze Słowa Bożego, ale na telefon masz. Więc <clears throat> jest to taki standardzik teraz w tych czasach, że telefon zawsze znajdzie swój czas. Że telefon zawsze znajdzie swoje miejsce, ale Biblia leży i tęskni, i płacze, i kwiczy i w ogóle po prostu jest koszmar. Także <clears throat> e, kiedy ja zaczęłam znowu na nowo czytać Pismo Święte, tak, znowu zaczęłam na nowo czytać Pismo Święte z rana, bo czytałam tylko wieczorem i w ogóle. Słuchajcie, jaka to ogromna, wielka różnica. Jaka to ogromna, wielka różnica. Ja ogólnie mam tak, że jak, jak nie czytam Pisma Świętego, przeważnie czytam, no bo nie miałam nawet ogólnie jak bądź jakaś wymówka, to miałam po prostu tak, że w czasie, w czasie całego dnia ogólnie oczywiście się modlę, śpiewam, chwalę Pana Boga, więc to nie jest tak, że nie mam z nim w ogóle relacji, bądź nie miałam. Ale wiem, jakie teraz to ważne, Bóg mi to pokazał w tamtym tygodniu. Od tamtego tygodnia, każdego dnia rano czytam Biblię, chociaż na chwilę, albo nawet i dłużej. Czytając rano tę Biblię, słuchaj, ile razy jest tak, że ja chcę jeszcze jej więcej. Tak jakbyś zjadła coś, co najbardziej lubisz z rana zjeść na śniadanie. E, pragniesz tego więcej. Więc e, powiem Ci, że po prostu jest tak, że ja jestem w szoku, bo mi się chce coraz więcej tego czytać, coraz więcej od Boga otrzymuję, coraz więcej od Boga słyszę. I po prostu jestem spokojna i to jest najpiękniejsze, że nie podźwigniesz różnych rzeczy, dopóki nie nakarmisz się rzeczami, które są od Boga, czyli Jego Słowem. Jak nakarmisz się rzeczami e, ze świata i innymi rzeczami, <clears throat> to będą zawsze troski, różne rzeczy. Zawsze będą troski, uwierzcie mi, bo ja to przechodziłam wiele razy po prostu. Więc mówię to z punktu doświadczenia swojego, co zrobić, by mieć po prostu pokój.
Oddaję Bogu chwałę za to, że nie wiadomo dlaczego w ogóle wzięłam ten Pismo Święte do ręki z rana, jak tak bardzo mi się zaczęło chcieć czytać. Wiecie, że to jest też jakby fragment, który mówi od Boga, że Bóg daje chcenie i wykonanie. I tutaj nie osądzajcie mnie ani siebie. Znaczy siebie to każdy trzeba musi osądzać, ale pa- pamiętajcie, patrzcie, jeżeli chodzi o siebie, jak wy to robicie, bo teraz znajdą się z pewnością osoby, które będą mówiły, no ty, taka chrześcijanka i Pisma Świętego rano nie czytasz? Bo mam do tego inne pory, pory dnia. <clears throat> Na przykład miałam, ale teraz, jak wzięłam Pismo Święte do ręki i jak nie przeczytam, a to to jest dopiero tydzień i drugi dopiero zaczęłam ten tydzień, chociaż czasami też tam wcześniej może czytałam rano, nie? Ale to było teraz systematyczne, że ja po prostu wiem i chcę jeszcze więcej tego pokarmu. Więc jeżeli chcesz, naprawdę zacznij czytać od małego wersetu, nawet i dwóch. Ale jak potem zobaczysz, ile w głowie się mieści i jak ty to po prostu sobie analizujesz i że cały ten werset, który czytałeś rano, e, po prostu idziesz sobie do pracy i myślisz o nim, zobaczysz różnicę. Zobaczysz naprawdę różnicę. Także chciałam wam to powiedzieć tylko ku zachęcie, <clears throat> jak ważne jest czytanie Pisma Świętego rano. Naprawdę jest ważne, bo jak nie zjesz śniadania, to chodzisz cały struty cały dzień i po prostu no, jesteś zmęczony, nie masz siły, to, to, tamto. Tak samo jest w świecie, słuchajcie, duchowym. Nie masz wtedy siły, jak walczyć z tym wszystkim, co nas tu otacza. I nie dasz rady sobie, że tak powiem, żeby jakby walczyć z tym. No nie dasz po prostu. Bo jesteś głodny, jesteś nienasycony i nie masz po prostu siły, by walczyć. Więc to chciałam tylko Wam powiedzieć <clears throat> ku zachęcie, ponieważ wierzę w to bardzo, że Bóg daje mi tą możliwość nagrywania do Was i mówienia, ponieważ jestem tą osobą, która po prostu lubi się dzielić tym, co przeżywa, e, ponieważ chcę, byście Wy tego nie przeżywali, to co ja przeżywałam nawet w tych takich złych takich rzeczach, ponieważ wiem, jak możemy się od tego uchronić. Wszystkie troski, wszystko to, co mamy, polega tylko i wyłącznie od nas, z naszej winy praktycznie, ponieważ nie poświęcamy Bogu czasu. Nie czytamy tego Słowa Bożego, nie modlimy się. I jak zauważyłam, ile osób się nie modli i jak nie ma ochoty się modlić, to jest jeszcze gorsza rzecz niż nawet Słowo Boże też nie czytanie w ogóle. To jest po prostu w ogóle. Także słuchajcie, każdego dnia ja Bogu chwałę daję, każdego dnia dziękuję za wszystko, co mam. Każdego dnia teraz, zwłaszcza teraz, czytam rano Pismo Święte i jeszcze chcę więcej po prostu. I Bóg naprawdę da wtedy więcej tym, którzy chcą więcej otrzymać. I, a, a zwłaszcza pokoju, ducha, taki spokój ducha jest tylko wtedy, gdy Mu zaufamy. Także do usłyszenia. Z Bogiem.